Jesteśmy na <clears throat> pięknej wyspie Comoros. Zobaczcie, jaka tutaj jest piękna zieleń. Jest dosyć ciepło. Tutaj drzewo mango, inne drzewa. Tutaj widzę to, co tak zwisa. To jest krzew, drzewo, na którym rośnie passion fruit, czyli marakuja. Tutaj chłopczyk, który bawi się oponą. Taka typowa zabawa w Afryce. Ale chciałem wam zwrócić uwagę na coś innego. Jak biednie tutaj ludzie mieszkają w takich lepiankach, powiedzmy, całe zrobione z blachy falistej, a na dodatek jeszcze takie śmieci po prostu tuż obok, nie? Więc taki kontrast duży. Tam jest, za tymi domkami zaraz znajduje się morze, ocean, plaża i tak dalej. Jest naprawdę pięknie, a tutaj niestety po prostu takie śmieci. Ogólnie rzecz biorąc, drogi tutaj nie są najlepsze, chociaż ten kawałek wydaje się całkiem fajny, bez żadnych dziur, prawie bez żadnych, bo zatrzymałem się tutaj dlatego, żeby wam pokazać o właśnie coś takiego, więc po prostu jest dziura, to jest kanalizacyjna, nie wiem dlaczego po prostu <laughs> nie ma kawałka metalu i zamiast tego są dwa pnie, żeby ostrzec kierowców przed niebezpieczeństwem.